Siema, jest ja HeyRey444. No, dawno nie było konkursa, więc sobie zrobimy konkurs. Regulamin. Nie kopiuj pomysłów, nie pytaj o pomysł. Piosenka lub rysunek należy zrobić samodzielnie, nie edytować w różnych programach, np. Windows Movie Maker. I teraz o co chodzi w tym konkursie? Należy wykonać piosenkę lub rysunek o moim kanale. Pracę wysłać mi pocztą, czyli prywatnie na YouTube wejdziecie i napiszecie HeyRey444 gmail.com. No i macie, no i wysyłacie mi. Ja będę już wiedział, że mam. Właśnie. Wysyłacie mi pocztą rysunek, a muzykę wysyłacie pod tym filmikiem jako komentarz. Nie linkiem, nie linkiem. Musicie to najpierw swój film na YouTube wysłać. Na przykład nazwa konkurs Hejreja. No i mi to wysłać. Dobrze? No, to tyle na temat konkursa i nara.